Ewangelia według świętego Jana, rozdział 9, wersety od 13 do 34. Zaprowadzili więc tego człowieka, niedawno jeszcze niewidomego, do faryzeuszów. A tego dnia, w którym Jezus uczynił błoto i otworzył mu oczy, był szabat. I znów faryzeusze pytali go o to, w jaki sposób przejrzał. Powiedział do nich: położył mi błoto na oczy, obmyłem się i widzę. Niektórzy więc spośród faryzeuszów rzekli: człowiek ten nie jest od Boga, bo nie zachowuje szabatu. Inni powiedzieli: ale w jaki sposób człowiek grzeszny może czynić takie znaki? I powstał wśród nich rozłam. Ponownie więc zwrócili się do niewidomego. A ty co o nim mówisz, jako że ci otworzył oczy? Odpowiedział: to prorok. Żydzi jednak nie uwierzyli, że był niewidomy i że przejrzał, aż przywołali rodziców tego, który przejrzał. I wypytywali ich, mówiąc: czy waszym synem jest ten, o którym twierdzicie, że niewidomym urodził się? W jaki to sposób teraz widzi? Rodzice zaś jego tak odpowiedzieli: wiemy, że to jest nasz syn i że się urodził niewidomy. Nie wiemy, jak to się stało, że teraz widzi. Nie wiemy także, kto mu otworzył oczy. Zapytajcie jego samego, ma swoje lata. Będzie mówił sam za siebie. Tak powiedzieli jego rodzice, gdyż bali się Żydów. Żydzi bowiem już postanowili, że gdy ktoś uzna Jezusa za Mesjasza, zostanie wyłączony z synagogi. Oto dlaczego powiedzieli jego rodzice: ma swoje lata, jego samego zapytajcie. Znowu więc przywołali tego człowieka, który był niewidomy, i rzekli do niego: oddaj chwałę Bogu. My wiemy, że człowiek ten jest grzesznik. Na to odpowiedział: czy on jest grzesznikiem, tego nie wiem. Jedno wiem, byłem niewidomy, a teraz widzę. Rzekli więc do niego: cóż ci uczynił? W jaki sposób otworzył ci oczy? Odpowiedział im: już wam powiedziałem, a wy nie słuchaliście. Po co znowu chcecie słuchać? Czy i wy chcecie zostać jego uczniami? Wówczas go obrzucili obelgami i rzekli: to ty jesteś jego uczniem, a my jesteśmy uczniami Mojżesza. My wiemy, że Bóg przemówił do Mojżesza. Co do niego zaś, to nie wiemy, skąd pochodzi. Na to odpowiedział im ów człowiek: w tym wszystkim dziwne jest to, że wy nie wiecie, skąd pochodzi, a mnie oczy otworzył. Wiemy, że Bóg nie wysłuchuje grzeszników, ale wysłuchuje każdego, kto jest czcicielem Boga i pełni Jego wolę. Od wieków nie słyszano, aby ktoś otworzył oczy niewidomemu od urodzenia. Gdyby ten człowiek nie był od Boga, nie mógłby nic uczynić. Rzekli mu w odpowiedzi: cały urodziłeś się w grzechach, a nas pouczasz. I wyrzucili go precz. Dobry wieczór, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj dłuższy taki fragment i dość dużo wątków w tym jednym fragmencie. Po trochu postaram się każdy ten wątek omówić, tak abyśmy i my mogli w domu przede wszystkim sami dalej zastanowić się i rozwinąć to wszystko, no bo w tym podcaście nie jest możliwe, aby wszystko powiedzieć. Kochani, znowu dalej kontynuujemy tą sytuację, kiedy Pan Jezus uzdrowił niewidomego, a właściwie dokończył procesu stworzenia. Kiedy ludzie zaprowadzili tego człowieka do faryzeuszów, a takie właśnie było prawo, kiedy człowiek, prawo mojżeszowe, kiedy człowiek był chory, a następnie ozdrowiał, miał pokazać się kapłanom, aby oni sprawdzili, czy na pewno już zakończyła się choroba i czy może normalnie wejść do ludu Bożego. Ponieważ człowiek, który był chory, nie mógł przebywać z ludem, tak samo człowiek chory czy jakiś ułomny nie mógł wchodzić do świątyni. Tym samym ten człowiek nigdy nie mógł wejść do świątyni w Jerozolimie, ponieważ był ułomny, po prostu nie widział. I tutaj wypełniają prawo mojżeszowe, zaprowadzają człowieka do właśnie przełożonych. Tym samym te osoby, które przyprowadziły tego człowieka, no mówią, że słuchajcie, on był niewidomy, a teraz widzi, posprawdzajcie, o co tutaj chodzi. Ten człowiek, który był niewidomy, objaśnia dokładnie, że został uzdrowiony przez Jezusa Chrystusa w ten i taki sposób, czyli błoto, które nałożył, otworzyło oczy. Jak najbardziej faryzeusze, bądź co bądź, to nie byli głupi ludzie. To nie było tak, że oni nie znali pism. Kiedy coś takiego usłyszeli, od razu zrozumieli, że tylko Bóg z prochu ziemi może cokolwiek zrobić dobrego. I oczywiście byli bardzo zdziwieni, jak to się mogło stać. No i oczywiście część tych ludzi powiedziała, że ten człowiek to nie jest od Boga, to musi być jakiś demon. I przecież zarzucano Panu Jezusowi, że pochodzi od diabła, w szczególności, że to się stało w szabat. Jak cokolwiek on mógł zrobić w szabat, to jest pogwałcenie szabatu, prawa mojżeszowego, a ktoś, kto pochodzi od Boga, nie może łamać prawa mojżeszowego. Ale inni powiedzieli, że ten człowiek nie mógłby zrobić takiego cudu, gdyby był grzesznikiem i to tylko i wyłącznie takie znaki, a wtedy takie znaki były tylko i wyłącznie od Boga. I słuchajcie, powstał rozłam pomiędzy uczonymi. Bo właśnie ten wątek, Pan Jezus bardzo często wprowadza niezgodę. Jak wiele razy słyszałem, że jeżeli jest mowa o Panu Jezusie, to Pan Jezus jest pokojem. Kiedy w społeczności ludzi wierzących występuje jakaś kłótnia, jakiś podział, to na pewno nie może być od Boga. Ale kochani, prawdziwe słowo Jezusa Chrystusa zawsze Wzbudzało podziały. I tym razem również przychodzi Pan Jezus, bo On jest przecież tym Słowem. Pamiętajcie, rozważamy Ewangelię Jana i tak był na samym początku przedstawiony. Powoduje, że dochodzi do różnego rodzaju podziałów. I nawet ewangeliści pisali, że będzie dochodziło do podziałów i rozłamów wśród rodziny ze względu na imię Jezusa Chrystusa. Także Jezus Chrystus jest królem, księciem pokoju, ale On wprowadza podziały. I tak tutaj dzisiaj widzimy, że nastał rozłam wśród właśnie faryzeuszów. Faryzeusze mieli jawny dowód, że rzeczywiście człowiek ten przejrzał i to w tak nietypowy sposób. Przyprowadzili go inni ludzie, którzy również o tym zaświadczali. Prawo mojżeszowe mówi, że wszystko ma opierać się na zeznaniu dwóch lub trzech świadków. No oczywiście mieli uzdrowionego, oczywiście mieli ludzi, nie wiemy ilu tych ludzi, których przeprowadzili, ale to nie wystarczało tym faryzeuszom. Więc chcieli jeszcze dowiedzieć się od jego rodziców, czyli mieć tych świadków kolejnych, którzy potwierdzą, że rzeczywiście to jest ich syn i on rzeczywiście był niewidomy, a teraz widzi. Więc zawołali tych rodziców i rodzice przyszli. Rodzice potwierdzili, że jest to ich syn i był niewidomy, teraz widzi, chociaż rzeczywiście byli troszeczkę wystraszeni i nie powiedzieli skąd, w jaki sposób on przejrzał. Ale to wystarczyło, aby być kolejnym świadkiem. I popatrzcie się, ci ludzie, ci faryzeusze mają potwierdzenie to, które mają w swoim prawie, w prawie mojżeszowym, które oczywiście jest od Boga, a oni dalej nie wierzą, że to, co się wykonało, to jest potwierdzenie, że ten Jezus, którego oni tak nienawidzą, jest właśnie Mesjaszem. I nawet chcieli wykluczać z synagog tych, którzy by potwierdzali, czy właśnie świadczyli o tym, że On jest Mesjaszem. Chcieli zagrozić, ale sami widzieli, że nie da się i tak naprawdę ich prawo, które powinno ich chronić, jest biczem na nich. Zaczęli wymawiać, że szukać nawet łącznie tego, że zostało zrobione i został on uzdrowiony w szabat. Bo właśnie, kiedy przychodzi prawdziwy Jezus Chrystus, kiedy mamy potwierdzenia, to my również czepiamy się wszystkiego, staramy się znaleźć, bo szabat, bo tamto, owamto. Jak w ogóle dzisiaj dużo jest takich osób, które mówią, to nie może być sługa Boży, to nie może być człowiek, który był powołany przez Boga, kaznodzieja, pastor czy jakiś inny sługa Boży, bo na przykład nie przestrzega szabatu, czyli nie chodzi do kościoła w szabat albo nie modli się w szabat, czyli na pewno nie jest od Boga. No i oczywiście, jeżeli byłoby takie prawo, że w szabat, chociaż tu się w ogóle zastanawiam, Dlaczego tylko szabat? A jeżeli ktoś czci Boga w inne dni, to już nie może? Czy w ogóle to prawo mówiło o to, że to tylko szabat możemy czcić Boga, a w inne już nie musimy? No takie to takie luźne myśli po prostu. Ale Pan Jezus wyraźnie mówił, że nie szabat jest dla człowieka. I po prostu faryzeusze nie rozumieli. Dzisiaj jest też wiele osób, które zupełnie nie rozumieją, na czym polega szabat. I co? Oskarżają ludzi, którzy według ich nie święcą szabatu, że nie są od Boga i nie mogą podchodzić od Boga. Ale kochani, popatrzcie się, co Pan Jezus czynił, ile różnych innych cudów, znaków świadczyło o tym, że On jest Mesjaszem. A ten jeden szabat miałby tylko wszystko przekreślić. No tak, no bo kto wypełnia cały zakon, a chociaż jedno przykazanie pominie, przestępuje cały zakon. No dobrze, tylko czy my właśnie rozumiemy, o co chodzi z tym szabatem? Zresztą sam Pan Jezus powiedział, że jeżeli wpadnie osioł czy wół do dołu, to przecież weźmiecie i pomożecie temu wołowi wyciągnąć go, a jest to na pewno ciężka fizyczna praca i to nie było nigdy uznawane. Pomoc nigdy nie była uznawana za coś złego. No ale jak to mówią, chcesz uderzyć psa, to kij się musi zawsze znaleźć. Tym faryzeuszom nie dawało spokoju to wszystko, co usłyszeli. I to jest kolejne zastanawiające. Przecież jeżeli byliby pewni, że Jezus nie pochodzi od Boga, że jest to jakaś diabelska sztuczka, to po prostu by to zakończyli i zostawili, a nie drążyli. Oni jednak, ja wierzę, że ich sumienie poruszało i dalej drążyli. Znowu wołają tego człowieka, aby przyszedł i znowu go wypytują. No i cóż, ten człowiek już trochę zirytowany. Powiedziałem wam wszystko, dalej tak twierdzę, a wy dalej mi nie wierzycie. Wtedy zaczęli ci ludzie obrzucać go właśnie obelgami i tak to się też dzieje dzisiaj. Jeżeli ktoś widzi, że jest wypełnione Słowo Boże, a nie potrafi sobie z tym poradzić, to najczęściej wybucha jakąś agresją, właśnie jakimiś obelgami, a ty jesteś heretyk, a ty jesteś manipulator i tak dalej. I manipulujesz tylko, zmieniasz, przekręcasz te słowa. No ale kochani, przecież tutaj wyraźnie te cuda, te znaki świadczą o tym, że Pan Jezus pochodził od Boga. Dzisiaj mamy też wielu sług, którzy pochodzą od Boga, którzy głoszą Słowo, którzy głoszą prawdę Ale ludziom się to nie podoba i starają się znaleźć właśnie, bo ten szabat, bo tamto, bo my jesteśmy wyznawcami, tak jak tamci powiedzieli Mojżesza, my mamy swoją naukę, a ty jakąś dziwną naukę przynosisz. Oczywiście ktoś, kto przynosi dziwną naukę, to przynosi dziwną naukę, ale jeżeli opieramy się o Słowo Boże, o Pismo Święte, to tak naprawdę ci, którym się to nie podoba, szukają wszystkiego, bo nie mogą sobie poradzić, bo nie może się tak zdarzyć, że poradzą sobie z prawdą Słowa Bożego. Oczywiście jest taki fragment w Piśmie Świętym, że i szatan może przybierać postać anioła światłości. I to dzisiaj jest bardzo często używane i w sumie bardzo dobrze, że jest używane, żeby być ostrożnym, bo nie każdy ten, kto czyni, pokazuje to, co wydaje się z pozoru dobre, musi być od Boga, tylko może to być zafałszowane właśnie. I tutaj posłużę się drugim listem świętego Pawła do Koryntian, 11 rozdział od 10 wersetu. To właśnie wskazanie na tego szatana jako anioła światłości. Zapewniam was przez prawdę Chrystusa, która jest we mnie, że nikt nie pozbawi mnie tego tytułu do chluby w granicach Achai. Dlaczego? Czy dlatego, że was nie miłuję? Bóg to wie. Co zaś czynię, będę i nadal czynił, aby nie mieli sposobności do chlubienia się ci, którzy jej szukają, aby byli jak i my w tym, czym się chlubimy. Ci fałszywi apostołowie to podstępni działacze udający apostołów Chrystusa i nic dziwnego, sam bowiem szatan podaje się za anioła światłości. Nic przeto wielkiego, że i jego słudzy podszywają się pod sprawiedliwość, ale skończą według dzieł swoich. Dzisiaj też dochodzi do różnego rodzaju cudów, uzdrowień i ludzie się cieszą, bo to musi pochodzić od Boga. Jest mówione słowo i w kościele pojawia się mnóstwo osób. Czy to wszystko może pochodzić od Boga? No wydawałoby się, że tak, tak jak zresztą tutaj wskazywałem, że są to potwierdzenia. Ale jak mamy dzisiaj do tego podchodzić? Tu są bardzo ważne słowa w 10 wersecie. Zapewniam was przez prawdę Chrystusa. Kochani, to wszystko, co widzimy, czasami z pozoru dobre, a może i nie tylko z pozoru dobre, wszystko musi być rozeznane i oparte o prawdę Chrystusa, czyli o prawdę Słowa Bożego. Ci faryzeusze zarzucali, że oni są wyznawcami Mojżesza, bo wiedzą, że Mojżesz mówił do Boga, a ten człowiek nie wiadomo skąd jest. Ludzie, którzy mówią, ludzie, którzy coś czynią, jeżeli to jest na podstawie Słowa Bożego, jeżeli potwierdzenie ich słów i ich czynów znajdujemy w Słowie Bożym, to to są ludzie, którzy pochodzą od samego Boga. Ale ci, którzy czynią pewne rzeczy, nie, rzeczywiście jedne rzeczy można znaleźć jako potwierdzenie, ale jak już wspomniałem, wszystko opiera się na zeznaniu dwóch, trzech świadków, więc i inne sprawy muszą opierać się na Słowie Bożym. Jeżeli coś wychodzi poza Słowo Boże, na pewno nie jest od Chrystusa, nie jest od Boga, a jest od szatana. I dzisiaj wiele osób przychodzi i chce uzdrawiać dobre rzeczy, ale uzdrawiają po to, aby sobie chwałę odebrać, a nawet zapominają wspomnieć o Jezusie Chrystusie. Mówią wiele, ale wyciągając z kontekstu. Dlatego wszystko należy sprawdzić i porównać o prawdę Słowa Bożego. Kiedy widzimy, a mamy dzisiaj i w internecie pełno różnego rodzaju nauczycieli, proroków, mówią, wydawałoby się dobre rzeczy, ale kochani, Pan Jezus wyraźnie potwierdzał wszystko, co robi, to wszystko było potwierdzone Słowem Bożym. Dlatego Pan Jezus tak często powołuje się, bo w Piśmie napisano, bo Pisma mówią, bo On właśnie opierał to wszystko o Słowo Boże, nie o pomysł. Jak wiele tych faryzeuszy przecież mówiło, że należą i są uczniami Mojżesza, ale jednak dodawali do tego prawa mojżeszowego. Na przykład ten rytuał obmywania rąk. Nigdzie w prawie mojżeszowym nie znajdziemy, jak mamy myć ręce, a oni sobie wymyślili, że w pewien sposób możemy myć ręce i tylko w taki sposób jest prawidłowy, a już inny nie. Jest to dodawanie do Słowa Bożego. Więc kiedy byśmy porównali i chcieli znaleźć tą procedurę mycia rąk w Słowie Bożym, no po prostu jej nie znajdziemy. I to wskazuje na to, że coś zostało dodane. Ale ci, którzy świadczą, tak jak Pan Jezus wyraźnie pokazywał, bo w Słowie Bożym tu jest tak, tu jest tak, to mówi, to potwierdza, to znaczy, że ta osoba pochodzi od Boga. Może to nie wszystko nam się podoba. Widzimy, faryzeusze mieli inne wyobrażenie, inaczej sobie to obmyślili i chcieli za wszelką cenę zdyskredytować Pana Jezusa, a nawet Go zabić. Dzisiaj dokładnie to samo się dzieje. Bądźmy uważni też. Bądźmy uważni, kiedy sami oskarżamy kogoś. Może to nie jest zgodne z naszym pomysłem, z naszą myślą, ale to nie o to chodzi o naszą myśl, tylko o myśl Bożą. Porównajmy wszystko ze Słowem Bożym, czy na pewno dobrze to rozumiemy. Kiedy tak często zarzucamy właśnie sługom Bożym, że czynią nieprawość. Jakim prawem? Kiedy pouczamy nauczycieli, sami nie będąc nauczycielami, zastanówmy się, czy na pewno dobrze robimy, czy po prostu to nie jest tylko zgodne z naszym wyobrażeniem. Kochani, tyle na dzisiaj. W kolejnym odcinku dalsza historia z tym Niewidomym, który zaczął widzieć i jak się spotkał z Panem Jezusem. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię, życzę dobrej nocy.
Drogi słuchaczu, proszę, nie zapomnij zasubskrybować kanału, dać kciuka w górę i zostawić komentarz. Podziel się tym podcastem z innymi, bo tak przyczyniasz się również do szerzenia Ewangelii Pana Jezusa Chrystusa.